Cześć wszystkim! Trafiliście do Lisich Zakamarków, miejsca, gdzie odkrywamy tajemnice światów fantasy. Dziś otworzymy wiedźmińską szafkę alchemiczną i zajrzymy, co też Geralt w niej ukrywa. Czas na eliksiry. Zacznijmy od czegoś z pozoru oczywistego. Eliksiry są toksyczne. A czy wiecie, jak bardzo? W grach mamy ten elegancki pasek toksyczności, który stanowi element taktyczny rozgrywki. Ale jeśli zerkniemy głębiej do lore, to mamy jasno powiedziane. Dawka, która dla człowieka jest śmiertelna, dla wiedźmina jest zaledwie akceptowalna. Wiedźmini, pijąc eliksiry, zmieniali się. Ich źrenice się poszerzały, twarze wykrzywiały, byli nienaturalnie bladzi, a ich żyły na skroniach nabrzmiewały. Nic więc dziwnego, że ludzie się ich po prostu bali. Ale to nie koniec zabawy. We krwi elfów, kiedy Ciri przebywa w Kaer Morhen, opisany jest proces nauki wiedźmińskiej alchemii. Okazuje się, że po walce Geralt i inni wiedźmini często muszą po prostu zwymiotować resztkę mikstur, żeby pozbyć się toksyn. Prawdziwy alchemiczny glamour. No to skoro znamy już skutki uboczne, czas coś uwarzyć. Najpierw potrzebujemy składników. Wiedźmini mimo bycia mutantami mieli solidną wiedzę na temat alchemii i zielarstwa. I naprawdę wiedzieli, co robią. Podstawą są oczywiście zioła. I tu jest pewna różnica między książkami a grami. W grach Geralt potrafi znaleźć takie jaskółcze ziele po przejściu jakichś kilku metrów. W książkach jest to nieco bardziej skomplikowane. Wiedźmini i czarodziejki musieli wiedzieć, gdzie i kiedy zbierać, bo niektóre zioła rosły tylko w jaskiniach, inne dało się zebrać tylko o pełni księżyca. To wymagało masy czasu i wiedzy. A każda roślinka, nawet ta najbardziej niepozorna, miała swoje ukryte moce. Ale nie samymi ziołami wiedźmin żyje. Jakiś mózg gula czy jad krabopająka też są istotne. To właśnie te komponenty nadają eliksirom ich specyficzne właściwości. Geralt często wspomina o składnikach, ale kiedy alchemia wkracza na wyższy poziom i trafia na przykład w ręce czarodziejek, dodaje się składniki nieco bardziej osobiste.
Kiedy Yennefer w tomie Pani Jeziora próbuje wyleczyć Ciri, używa do tego między innymi własnej śliny. Możemy zatem wnioskować, że to nie tylko czysta chemia i reakcje, ale też pewien transfer magicznej energii. Obrzydliwe i fascynujące zarazem. Okej, mamy składniki. Tylko pytanie, jak to wszystko teraz połączyć? W grze to pikuś. Klikasz craft i gotowe. W trzeciej części Wiedźmina sprawa zostaje jeszcze bardziej uproszczona. Raz odkryjesz przepis, raz go uwarzysz i bum! Eliksir regeneruje się automatycznie po medytacji. Pod warunkiem, że mamy alkohest. Koniec z bieganiem po lesie za każdym razem, gdy skończy się jaskółka. Niezła ulga dla tych, co grali w poprzednie części, co nie? W książkach proces ten jest owiany tajemnicą. Wymaga odpowiedniego sprzętu alchemicznego, często specyficznych warunków, a przepisy są pilnie strzeżone. Poza tym nie jest to tylko zwykłe wrzucanie do kociołka. To precyzyjna praca z ogniem i odpowiednimi naczyniami. Dodawało to alchemii takiego smaczku tajemniczości. No dobra, mamy składniki i powiedzmy, że wiemy, jak to wymieszać. To zobaczmy teraz, co Geralt ma w swoim ekwipunku. Wszyscy znamy takie klasyki jak jaskółka. Absolutny must have. Odnawia zdrowie i regeneruje siły. Idealna po tym, jak dostaniemy po tyłku od jakiegoś potężnego biesa. Kolejny, dosyć popularny, to kot. Ten eliksir to prawdziwy game changer. Książkowy Geralt wprawdzie rzadko go używa, ale w grze to podstawa, żeby nie obijać się ciągle o ściany w podziemiach. Ale to tylko wierzchołek góry lodowej. Chciałabym Wam przedstawić coś mniej oczywistego. Mianowicie dwa eliksiry o różnych działaniach. Pierwszy z nich to zamieć. W grze zwiększa szybkość, refleks i staminę, by gracz poczuł się jak prawdziwy pogromca potworów. W książce natomiast działa bardziej jak środek uspokajający. Jego głównym zadaniem jest spowolnić percepcję Geralta, sprawić, że przestanie się bać, wyłączy emocje i będzie działał czystym instynktem. Gra daje ci speeda, książka daje bardziej zen, choć jedno z drugiego może wynikać.
Kolejny eliksir to puszczyk. W grze po prostu regeneruje staminę, ale na przykład w ostatnim życzeniu daje odporność na zmęczenie. Zastanawiacie się, co to za różnica? Powiem tak. W książkach puszczyk pozwala wiedźminowi podróżować i walczyć z potworami przez kilka dni z rzędu bez spoczynku i nadal trzymać formę. To nie tyle regeneracja staminy, co totalne wyłączenie potrzeby snu i odpoczynku. A dla prawdziwych koneserów mam coś jeszcze. Czy znacie eliksir o nazwie Senne Marzenie? Pojawia się w drugiej części gry Wiedźmin i uwaga, wywołuje straszne, realistyczne koszmary i halucynacje. Zastanawiacie się, po co to komu do życia potrzebne? Otóż wiedźmini wierzyli, że przeżywając ból, w tym ten psychiczny, z własnej woli, uodparniają się na tortury, które mogą ich czekać na przykład podczas przesłuchania przez wroga. Wiedźmiński masochizm w czystej formie. A teraz czas na to, co zaginęło w mroku historii. Każda ze szkół wiedźmińskich miała swoje własne metody i mutacje, a co za tym idzie, też inne eliksiry. W komiksie Wiedźmin Zdrada lub po angielsku The Witcher Betrayal, skupiającym się na czasach świetności szkół, dowiadujemy się o przerażającym elemencie szkolenia w Kaer Serra, twierdzy żmii, czyli tej, skąd pochodzi Letho. I wiem, wiem, pewnie znajdą się puryści, którzy zaraz mnie poprawią. Dla prawdziwych koneserów ta twierdza ma swoją starożytną, mroczniejszą nazwę – Gorthur Guerd, czyli po przetłumaczeniu ze starszej mowy krew kamienia. Ale tę pierwszą po prostu łatwiej wymówić. W każdym razie, adeptom cechu żmii podawano specjalny eliksir, który celowo wywoływał tymczasową ślepotę. Robiono to po to, by zmusić młodych wiedźminów do polegania wyłącznie na swoich pozostałych zmysłach, takich jak słuch czy węch. I choć metoda wydaje się ekstremalna, to jednak pozwalała im doskonalić refleks poza normalną percepcją. Prawdziwa szkoła przetrwania. To prowadzi do wniosku, że różne szkoły musiały korzystać z różnych eliksirów. Nie ma sensu zakładać, że ta sama mikstura działała idealnie na każdego, niezależnie od rodzaju mutacji. Musiały zatem istnieć specjalistyczne, dopasowane receptury, które z czasem zaginęły w mrokach historii. A dziś używamy tylko tych uniwersalnych, wilczych resztek wiedzy. Oczywiście tylko moje rozkminy na temat czegoś, co dla wielu może nie być do końca kanoniczne. Ale myślę, że to i tak fajna ciekawostka na koniec.
I to by było na tyle z zakamarków wiedźmińskiej apteczki. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się czegoś nowego, albo chociaż przypomnieliście sobie kilka faktów i patrzycie teraz na te fiolki z trochę innej perspektywy. A teraz wasza kolej. Dajcie znać, jakie eliksiry są waszymi ulubionymi i dlaczego. Jaki temat z lore Wiedźmina was interesuje? Czekam na wasze komentarze. A jeśli ten materiał był dla was wartościowy i chcecie zagłębić się w lore różnych światów razem ze mną, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał. Widzimy się już niebawem w następnym zakamarku. Do zobaczenia. Hej!